Cześć, witajcie, z tej strony Eurynomos i w tym odcinku chciałbym wam ogłosić giveawaya na dwa karnety bojowe. Co musicie zrobić? No więc musicie wejść na mojego Discorda, do którego link będziecie mieli w opisie. Wejść na giveawaya i napisać ja chcę karnet bojowy oraz kliknąć w tą ikonkę. Będzie mi bardzo miło, jeśli ktoś wygra chociaż dwie osoby, bo giveaway jest na dwa karnety i możecie wygrać. Mm, możecie pisać profilowe na moje konto, na moje, moje profilowe, takie jak mam tutaj to, to na jakieś inne możecie wysyłać inne jakieś. Mm, możecie porozmawiać ze znajomymi i możecie ze mną też czasami na ogólnym B D. Mm. Jeśli chodzi o Discorda, to tyle. Wystarczy, że wejdziecie w link na Discorda, który dam wam w opisie i napiszecie ja chcę karnet i na nowy sezon jakoś będą ogłoszone wyniki giveawaya. Ja bym chciał jeszcze wam pokazać moją szafkę, bo jest większa. Jak możecie zobaczyć, mam czarną panterę. I co się zmieniło? No więc nie pamiętam, jakie skiny widzieliście, jakie nie, ale czerwona rycerka, bohaterka, Flash, TheGrefg, Ant-Man, Czarna Pantera, yy, Kapitan Ameryka, Kapitan Marvel, mm, Taskmaster, mm, Xenoform, Ellen Ripley, yy, Sarah Connor, T osiemset, Złotka, czyli me, yy, żeńska wersja Midasa. Yy, czego jeszcze nie widzieliście? Chyba ze skinów to tyle. Yy, jeśli chodzi o plecaki, to jest ich tyle prawie co skinów, czyli ja nie będę może każdego tak pokazywał nowego. Po prostu przejadę po tych nowych, które są. Ogon Xenoforma, jeden z lepszych, jeden z lepszych plecaków, ponieważ nawet jeśli macie założony powiedzmy taki plecak, to Xenoform nadal ma swój ogon. Nie musicie mieć tego plecaka, żeby on swój ogon miał. Mm, ręka, Z- złota, złota zagrywka od pakietu i holoplecak. Jeśli chodzi o zbieraki, to zbieraki Flasha, TheGrefa, Kapitan Marvel, yy, Kapitana Ameryki, Taskmastera, yy, Antmana. Yy, nowa jest różdżka. Yy, kupiłem ją, jak był turniej La Lazarbeama. Yy, złote sztylety. Kosy chaosu chyba nie widzieliście. Chyba nie. Mm, Techno Kilof i ze zbieraków chyba to tyle, których nie widzieliście. Raczej tak. Jeśli chodzi o lotnie, no to nie mam ich chyba za dużo. Serwer. Mm, to jest Wicekról Model jeden, to jest jedna z lotni, której nie używam, bo dziwnie się lata, gdy ma te rączki z tyłu. E, prom desantowy Heine. Nie wiem, jak to się czyta. Wakandański latacz i chyba to tyle. Jeśli chodzi o emotki, no to e, wczoraj dostałem od Error Slopsona, kiedyś Slopsona i kiedyś jeszcze Face Slopsona emotkę Chimichanga mm, i skuterek. Mm, Rolet, e, Rolex, Last Forever. Mm, chyba to mam nowe i to i chyba to tyle z emotek. No dużo ich mam już. Już jak na, po na początku grałem, to nie miałem ani jednej, miałem tylko e, pieczone pianki. Mm, malowania to są w, w większości karnetowe. To było za połączenie się w partii, w Party Nightie chyba. Ale były dwie opcje. Można było się połączyć na kamerce lub po prostu zagrać ze znajomymi w oddziałach chyba trzy lub cztery gierki. I chyba na drugi lub trzeci dzień dostałem w szafce to malowanie. Mm, za wyzwania z... To były chyba wyzwania Śniegomandosa, Predator. Mam wszystkie wyzwania ogólnie. Mm, jeśli chodzi o ekrany wczytywania, to... No to może przejadę po wszystkich. O, i to jest właśnie jedno z malowań, które miałem za zero fałdolców, bo miałem cały pakiet. A żeby zdobyć to... Żeby zdobyć ten y, ekran wczytywania, trzeba było kupić jakby cały pakiet. Mm. Tam stare z tamtego sezonu. Królewska krew. Tak więc no. Y, ja wam dziękuję za oglądanie i na razie cześć.